Duszo moja, niech pieśń Twoja głosi Józefowi cześć. On wybrany, niezrównany, więc mu hołdy trzeba nieść.
Siódmy dzień nowenny. Moje powroty.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Duchu Święty, Ty jesteś tym, który nieustannie wskazuje nam drogę, który wyznacza czas, miejsce, odpowiedni czas i odpowiednie miejsce. Prosimy Cię dziś o to, abyś otwierał nasz wzrok na nowe perspektywy, abyś burzył wszelkie stare schematy w naszym życiu, stare schematy postępowania, myślenia. Święty Józefie, prosimy Cię, módl się za nami, abyśmy z zaufaniem potrafili iść w nowe, to nowe, do którego zaprasza nas Pan Bóg. Bądź pozdrowiony, święty Józefie, napełniony Bożymi łaskami, Pan z Tobą. Błogosławiony jesteś między sługami Bożymi i błogosławiony, umiłowany Syn Twój Jezus.
Święty Józefie, opiekunie Syna Bożego, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Z Ewangelii świętego Mateusza. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos w miejsce swego ojca Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w stronę Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. Tak miało się spełnić słowo proroków: nazwany będzie Nazarejczykiem.
Różne są powroty i różne są wyjścia. Czasem wychodzimy, mając nadzieję, że tam, dokąd dojdziemy, znajdziemy lepsze miejsce, a okazuje się to rozczarowaniem. Paradoks sceny, którą dzisiaj czytamy, mieści się w słowie Egipt. Przecież dla Izraela kojarzył się z ziemią niewoli. A równocześnie był też miejscem schronienia dla tych, którzy musieli uciekać. I tak jest w przypadku Józefa, Maryi, Jezusa. Uciekają przed wściekłością Heroda właśnie do Egiptu. A potem, gdy umiera Herod, Józef słyszy słowa jakże podobne do tych, które przed wiekami usłyszał Mojżesz. Wracaj, bo już pomarli ci, którzy czyhali na twoje życie. Józef może wracać. I być może planował powrót do rodzinnego Betlejem. Bo dowiadujemy się tylko tyle, że gdy usłyszał, że rządzi tam okrutny Archelaos, bał się tam iść i postanowił osiąść w Nazarecie. Inaczej planował, inaczej wyszło. A tymczasem Mateusz nawet w tym zobaczy spełnienie pism. Nazwany będzie Nazarejczykiem. Powiedzmy szczerze, jest to troszkę naciąganie proroctwa starotestamentalnego, które prawdopodobnie brzmiało, jeżeli dobrze przypuszczamy, co Mateusz miał na myśli, będzie nazwany Neser, czyli odroślą, odrośl z pnia Jessego. Tutaj Mateusz mówi, będzie nazwany Nazarejczykiem. Jezus będzie Jezusem z Nazaretu z powodu tych dziwnych przypadków w życiu Józefa, z powodu ucieczki do Egiptu, z powodu powrotu, który miał się zakończyć w Judei, a zakończył się w Galilei. Nie wiemy czasem, jakie są konsekwencje naszych wyjść. Nie wiemy, jakie są konsekwencje naszych powrotów, ale ktoś zawsze nad tym wszystkim czuwa.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty powierzyłeś młodość naszego Zbawiciela wiernej straży świętego Józefa. Spraw za jego wstawiennictwem, aby Twój Kościół nieustannie się troszczył o zbawienie świata.
Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w miłości Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Podporo w trudnościach, módl się za nami.